Cześć, tu Magda i dzisiaj przychodzę do Was z tymi dwiema cudownymi dziewczynami z kanału Zaksiążkowane, z Zuzą i Tolą. Myślę, że dziewczyny dobrze znacie, ale i tak link do ich kanału będziecie mieli oczywiście w opisie.
Cześć!
Cześć!
Dzisiaj przychodzimy do Was z takim challenge'em, z zabawą, e, gdzie będziemy z zamkniętymi oczami zgadywać e, książkę po dotyku, po dotyku okładki i ogólnie całej książki, ale myślę, że nie będziemy teraz tłumaczyć i zobaczycie w praniu wyjdzie.
Tylko musicie mieć teraz troszkę litości dla Magdy, bo e, no, jest w naszym domu i z naszymi książkami, więc y, ciężko jej na pewno będzie, ale postaramy się wybierać dla niej takie książki, które wiemy, że na pewno ma u siebie, e, żeby, ma, żeby miała szansę je zgadnąć.
Dokładnie. Albo znam po prostu.
Zdecydowałyśmy poza kadrem, że jako że Madzia jest u nas gościem, mimo że my jesteśmy gośćmi u niej na kanale, no ale u nas gościem w domu, więc z pierwszej zawiążemy jej oczy i będzie zgadywać.
Na moim kanale właśnie.
Dobra, to pierwszą książkę, którą tu dla Madzi mamy. Proszę.
Mm, sto lat samotności.
Prosto. Trochę szybko ci poszło.
Ej, ziom, podglądałaś?
Przysięgam, przysięgam, że nie podglądałam, ale przypuszczałam, że mi dasz tą książkę, bo ona ma charakterystyczną okładkę bardzo.
Ma charakterystyczny. Dobra, usta- ustalmy, że to, to był taki...
Daję coś teraz trudniejszego, daję jej to. Nie to. No dobra. Proste.
Albo Koralina, albo Ocean na końcu drogi, ale Ocean na końcu drogi wydaje mi się, że on jest...
<laughs> Nie, nie poczujesz nic po okładce. Nie, nie po grubości, nie, nie, nie zgadniesz?
Nie pamiętam. Ocean na końcu drogi.
Skąd wiesz?
Bo...
Bo tak mi się wydaje, bo ma długi tytuł. Bo...
A, spryciulka!
Co nie?
Mhm, dobrze.
No.
Teraz myślę, że mogłyśmy za proste jej wybrać, bo chciałyśmy...
No to możecie zmienić jeszcze.
Jeszcze jedną ci damy, zobaczymy, czy tą zgadniesz.
To jest trudne. <laughs> Boże, ja już się boję, szczerze mówiąc.
Skrzydełka. Gruba. Gruba ze skrzydełkami.
Coś ci świta w mózgu?
Nie, kompletnie, czekajcie.
Nic nie wiesz?
Nic.
A myślałam, że to będzie jedna z prostszych. Nie kojarzy ci się format?
Nie sądzisz, że...
Wojna makowa?
Co, ty zwariowałaś?
Ale ja wiem dlaczego, to grubość, że nie?
Gruba jest.
Ale według mnie to jest jedna z tych trudniejszych, bo jest jakby gładka i tu nie ma nic.
Czekajcie, co ja mogę... Jest gładka, ona ma jedynie tutaj coś.
Ale ma strasznie charakterystyczny format. Powąchaj.
Jesteśmy wąchanie. Ale one pachną inaczej.
Nie widzę. Czekajcie.
Dało nam się zagiąć.
Ile to może mieć...
No ile?
Instytutu nie... A nie ma skrzydełek. Dobra, on nie ma.
Nie mamy instytutu.
Ale czekajcie, te skrzydełka. Ja nie pamiętam, żebym miała taką grubą książkę ze skrzydełkami.
Masz i masz ją u siebie na półce. Ja nawet wiem, na którym regale, mogę ci podpowiadać.
No, możesz.
Na pierwszym od lewej masz. To jakby najbliżej Loli.
I to musi być albo biała, albo jasna, albo na samym dole ciemne. E, bordowe.
Skup się nie tylko...
Czekaj, tu jest długie takie coś.
To nic.
Nie, to nie ma nic znaczenia.
Aha, bo to jest...
E, skup się na formacie, nie tylko na grubości, ale też na y, jakby w ogóle wielkości jej.
Bo ja tego, wiesz, że nie czuć tego formatu aż tak, że ona jest wysoka.
Naprawdę?
Teraz poczułam to, że ona jest wysoka.
Aha. Jest wysoka.
Nie, nie zgadnę.
No, jest ocean.
Stop. Nie, nie, nie to mi podpowiedział kompletnie. Małe życie. Ale ja to mam w twardej oprawie!
Brawo! Naprawdę?
<laughs> Tak!
Ale w tym wydaniu.
W, w, w tym, ale ja to mam w twardej oprawie, dlatego nie wiedziałam, o co chodzi z tymi skrzydełkami.
O! Ale fail. Słuchajcie, musiałyśmy wybrać y, jakieś trudniejsze książki, bo tamte okazują się, że są za proste i wybieramy tą, tę. Ja wiem, że ty jej nie masz, ale masz z tej samej serii inną.
Dobra.
W sensie, tak samo jest wydana ta druga, co ty masz.
Ona czuć, jakby to była Marqueza książka.
Nie. Przecież one mają inną fakturę zupełnie.
Nie. Właśnie podobną, dotknij sobie. Trochę podobną.
A może? No rzeczywiście.
No.
To nie, to nie jest to. Masz, nie masz tej konkretnej książki, ale masz w tym wydaniu innym.
Tak.
To znaczy, źle powiedziałam. Z tej serii wydawniczej masz inną książkę. No, ale wydanie jest bardzo charakterystyczne.
Jest. Tylko co ja mam takiego?
No. Co więcej, ta książka, którą ty masz, jest podobnej grubości. One bardzo, myślę, że nie ma dużej różnicy między nimi. I jej nie czytałaś, ale bardzo chcesz.
A na którym regale jest około?
Też na tym pierwszym. Od Loli.
Nie czytałam. E, z, z, Złodziejka książek?
Tak! Masz Złodziejkę książek? Nie masz.
Mam!
A nie masz Glinianego Mostu?
Mam! Mam Gliniany Most i Złodziejkę książek! <laughs>
Widać, że nie znam aż tak twoich półek. Słuchajcie, wydaje mi się, że to może być najtrudniejsza.
Nie. Ma fakturę zbyt.
Ja ją mam?
Tak. Co więcej czytałaś ją. Co więcej w tym roku.
Co więcej.
Nie mów nic więcej. <laughs>
<laughs>
Ja ją mam.
Mhm.
I ona ma taką dziwną okładkę.
Mhm.
Taką fajną.
I takie zaokrąglone.
Czy nic to nie jest tak.
I jest przepiękna okładka.
I mam na... Tu jest takie zaokrąglone. To ma nagrodę.
Mhm. Nie, to akurat nie jest znaczek nagrody.
Aha, szkoda.
To jest napisane dwadzieścia pięć lat i wydawnictwo.
Ja ją czytałam.
Mhm. Co więcej, bardzo niedawno.
Odpowiedz w jakim miesiącu.
Tu nic nie ma, ja tak to macam, ale ona jest całkowicie płaska.
Dobra, to spróbuję z innych, jeszcze pomacę ją.
A regał?
Twój regał, wiesz co? Yy, wydaje mi się, że drugi, ale ja teraz się mogę mylić, bo nie pamiętam dokładnie twoich. No, o, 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 może to ci podpowie. Co to znaczy?
Że ją czytasz.
Yy, ja nie.
Że Tola ją czyta.
Nie.
Że mama ją...
Nie.
Miedziaki! Tata czyta.
Tak.
Dokładnie, tak, miedziaki. Dobra, wybrałyśmy już pięć książek dla Toli. E, zaczniemy od takiej, myślę, najprostszej.
To jest twarda oprawa, jest taka, wiecie, grudkowana. E, to jest mała księżniczka w tej ładnym wydaniu.
Nie, nie.
Mm, nie, nie, nie.
Ale Tola myśli o tej.
Tak, ja wiem o którym. Jest podobne bardzo.
A czy mogę dotknąć tej małej księżniczki?
Tak, możesz.
Mhm.
No to to jest to samo, nie?
No to...
O Boże, um, czy ja to czytałam?
E, tak.
Tak.
Nie mam pojęcia.
Mówiłyśmy o tym dzisiaj.
Jest gruba, ale w ogóle nie, nie, nie czuję zapachu, nie wiem, jak ty to czułaś.
Ja o tym mówiłam mhm. dzisiaj. Czytałaś to i ja o tym dzisiaj mówiłam.
Mhm.
Lubię to?
A, nie tak aż, nie aż tak jak ja.
Lubisz, ale nie aż tak jak
Ja to bardzo polecam.
Madzia bardzo to lubi. Ja też to bardzo lubię. Kojarz sobie tą fakturę.
Właśnie nie, ja chyba jestem kiepska w te zabawy.
Jasna książka. Jasna.
Okej, jest na tyle?
Yy, tam. Aha, ty nie widzisz.
Tam. A ma drugą część,
Jest.
Która jest ciemna.
która jest ciemna.
E, dobra, to może być jakaś seria nie po...
Klasyki.
A, to dobre żony, w sensie małokobieckie albo...
Dobrze, super.
No to które?
Małokobiecki.
Dobrze.
Dobrze. Drugą też czytałaś i bardzo ci się podobała.
Jest wysoka i ciężka.
No nie, bo myślę, że po dotyku tytułu nie dasz rady.
A to jest tytuł?
Mhm.
Mhm.
Czy autor?
Tytuł.
Tytuł.
To nie jest Gaiman, bo Gaiman miałby tutaj takie, wiecie...
Nie, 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 nie Gaiman.
No i Gaiman jest niższy dużo.
Niższy.
Tak, nie wiem dlaczego to jest takie wysokie.
Znałaś fabułę przed...
Mhm. Dobra podpowiedź.
Przed... Tak.
Chociaż nie do końca.
Nie do końca, ale znałaś z innej formy przedstawienia tej fabuły, treści.
O Boże. Czekaj, to jest wysokie. Um,
I też nie za często sięgasz po tą formę.
Formę? Po formę bardzo rzadko.
Tak.
Okej, po formę, czyli nie po gatunek, tylko po formę.
Tak.
Tak.
Czyli książki dzielą się na książki <laughs> i na e, no, audiobooki,
Książki. Mm.
No dobra, no audiobooka nie ci nie damy do ręki.
e, e, komiksy,
Mangi masz, powieści graficzne, komiksy.
Mm.
komiksy, komiks?
Mm.
No, a jeżeli tak, to co?
No to to jest Stranger Things komiks, nie? Bo mamy jedyny komiks, jeden.
Świetnie. No, dokładnie.
No. Teraz coś, czego nie sądzę, żeby Tola się spodziewała.
I może nie zgadnąć, ale to
O Boże! <laughs> Poczułam kloca na moich rękach. E, Okej, to jest miękka oprawa. Bardzo miękka. I złamany grzbiet delikatnie, czyli stara książka.
Dobrze, Tola dedukuje.
nie poczujesz.
Nie, nic. Nie wiem, jak ty to robiłaś, naprawdę. E, czyli stara. Czy ja ją czytałam?
Tak.
Jest gruba. Czy to może... E, mam poniszczone chyba e, tak Imperium Burz, nie?
Nie, ale nie czytałaś
Nie?
To powiem ci, że ja bym to zgadła na pewno szybko.
Imperium Burz. Mhm.
Okej, dobra, to pomyślmy, jakie stare książki mamy takie poniszczone. E,
No.
Wczoraj pokazywaliście mi bardzo zniszczoną.
e, skoro właśnie chodzi o ten... Harry Potter?
Tak.
Jaki?
Boże, o Boże, nie wiem, I don't know.
Jaki to może być? Ale zgadłaś Harry Potter, to będziesz miała zaliczone.
Mhm.
Ale teraz tak dla zabawy, jaki to może być?
Okej, okej, dobra.
Jaki jest taki gruby?
Jest, są Insygnia Śmierci, Książę Półkrwi i Czara Ognia chyba jest przy, po Księciu Półkrwi.
No. Brakuje ci jednej, jednego tomu.
I właśnie to jest ten tom, którego mi brakuje.
Tak.
E, o Boże.
Nie lubisz go.
Mm.
Film też lubisz.
E, Zakon Feniksa.
Dobrze.
Świetnie. Teraz mamy taką książkę.
To powinnaś bardzo szybko zgadnąć, natomiast ciężko ci będzie to sprecyzować.
Bardzo. Tak, ale to będziesz miała zaliczone, jak zgadniesz tytuł.
Jest niski.
Mhm.
Mały.
Rozmawiałyśmy też o tych książkach.
W ogóle my dużo...
No dużo o książkach rozmawiamy.
Ej, to mało mi mówi jakby, wiecie?
Ale ja ją miałam w rękach, ty mi ją przekazywałaś.
E,
Mhm.
Tylko nie tą część.
to są takie niskie...
No, no.
No, takie niskie... <laughs> Są, Spiderwicki są niskie.
Oba obok.
Obok Spiderwicków? W bok?
No.
E, seria chyba, nie?
Jaka?
Seria niefortunnych zdarzeń.
<laughs> Brawo.
Ale są jakieś... To może być piąty, szósty?
Brawo! To jest szósty.
Serio? Nie gadaj! Wow, bo one tak się pogrubiały z czasem, nie?
Brawo. Teraz ostatnia.
Myślę, że będzie też prosta.
Give me...
Ja myślę, że będzie banalna. Skup się tutaj na...
Chude i ładnie zadrapane.
Mhm.
Mm, zadrapa...
No.
Dużo takich jinxów. W sensie to jest wszędzie takie.
No.
To jest tusz.
Brawo!
Brawo!
Albo kirkę.
Pięknie ci
Tu.
Albo kirkę, no tusz, dobra.
poszło! Tuż, przepięknie, możesz już ściągać.
Mogę to tak. Jestem y, Sherlockiem Holmesem, powiem wam. Holmesem.
Ale jestem pełna podziwu, bo
Ja też, naprawdę świetnie ci to wyszło.
ja nie zrobię nawet w połowie tak dobrze jak ty.
E, jasne.
A jak ja ci wybiorę książki, to nic nie zrobisz. Na rozgrzewkę tutaj mamy taką książkę.
Prosta.
Yy... A dlaczego jest prosto? Czekajcie.
<laughs> Nie wiesz.
No ma tłoczenia, nie?
No.
Yy, dużo tłoczeń ma.
Dzisiaj już się jej nazwa padła.
Padła. Przed chwilą.
No jak?
No.
To wygląda generalnie na książkę z jakiejś Winidi albo S Q N-u. Dobrze mówię?
Mm-mm.
No.
Kupiłaś ją, ja też ją kupiłam, bardzo tanio.
I przeczytałaś.
Bardzo tanio. Chciałyśmy trochę w innym wydaniu. Tą samą szatę graficzną ma wydanie, ale jednak jest lepsze. Takie jak my wolimy.
Czyli w twardej z obwolutą.
Tak. Nie wiem, czy ona ma obwolutę. Chyba tak, ale nie jestem pewna.
Fantastyka to jest.
Tak.
Tak, mniej więcej.
Eee, myśmy to kupiły...
Mitologia.
Ale mo-
Ty czytałaś.
Ja to czytałam?
Ty to czytałaś ostatnio i mówiłaś, że tak.
tak. I wbrew wszystkim uważasz, że to jest...
Wiem! Okrutna pieśń.
Nie. Laska, co ma takie tłoczone?
Nie wiem.
Jezus Maria!
Matka.
Kirkę!
zero dwadzieścia pięć punkta. Druga książka.
Ciężka. Ember in the Ashes.
Nie, nie tak prędko. Czytałaś pierwszą część. Nie podobała ci się.
Oj, to dużo jest takich.
I bardzo poleca ją.
Czy ja ją trzymam dobrze?
Mogę ci taką podpowiedź dać?
No, no.
Bardzo poleca ją e, Books with Chloe. Jedna z najlepszych książek jej życia. To by się nie podobała.
Marzyciel.
No.
E, ale ja nie, nie czytałam drugiej. E, tytuł to jest ta.
Hmm?
E, Muza koszmarów.
Tak.
Prezentuję książkę.
The Toll.
Ale fail!
Ja myślę, że to będzie proste.
Bo ja mam tylko bardzo...
Tego musisz zgadnąć tylko serię.
A. To jest seria niefortunnych zdarzeń.
Śmie- Wyobrażacie sobie, żeby to było serią niefortunnych? <laughs> Śmiesznie by było.
Czekajcie, ale ja wiem, co ja mam w takim wydaniu jeszcze. To też jest Albatros, to jest King.
Dobrze.
E, ale poczekajcie, powiem wam co.
<laughs> Jasne.
E, no to Misery.
Czytałaś? Nie.
Nie, nie.
Zielona mila.
Nie. <laughs> To trzecie.
Cmentarz zwierząt.
Tak.
<laughs> Tak, tak.
Ostatnia.
I najtrudniejsze, tak mi się wydaje. Chociaż nie, bo ona ma...
Chociaż zobaczymy, czy o, czy o niej pamiętasz.
Ma na... Tak.
Jest strasznie ciężka i ja nie czytałam jej na bank.
Nie czytałaś. Ja ją chciałam przeczytać. I jeszcze jej nie mam. Ja ją chcę kupić, tak. I...
A czemu?
Ale ty nie wiesz o tym, że ja chcę ją kupić.
No właśnie.
Już wiesz teraz. Chcę ją kupić i chcę ją przeczytać.
E, nie jest absolutnie polska na pewno.
Nie.
I jest strasznie ciężka, i jest strasznie gruba.
Tak. Tak.
Miasto w ogniu mam w takim wydaniu.
Nie.
Ym, dobra.
Nie, w ogóle nie to.
Mi się wydaje, że ty w ogóle o tej książce trochę e, zapomniałaś.
Tak, mi też.
A kupiłam ją po
Dlatego ją wzięłyśmy.
Jak my się...
taniości?
Y, nie wiem, kiedy ją kupiłaś, bo już ją miałaś, gdy się zaczęłyśmy.
Ona jest tam gdzieś.
Trochę więcej.
Tak, jest tam.
Tak, jestem.
Taka gruba. A podpowiedzcie mi coś jeszcze z gatunku?
Czekaj, ja ci podpowiem. Ma oryginalny tytuł.
Tak.
A czy na BookTube jest popularna?
Nie jest popularna w ogóle na BookTubie, moim zdaniem. Nie widziałam jej u nikogo praktycznie.
Słuchajcie, bo tu ma wtłoczenia.
Tak.
Tak, i to wtłoczenie bardzo cię naprowadzi.
I to jest ten tytuł.
To jest tytuł?
To jest tytuł.
Tak.
Tak. Nie masz takiej drugiej książki, która ma...
A tu co to jest w takim razie?
Tu jest dalej tytuł.
Co?
Babo, co ma taki tytuł?
Ej, ym, ja wiem, to jest ten koleś w białej, biała okładka taka.
Um... Tak.
Tak.
Ym, ym, ja wiem, ale to jest cztery, trzy, dwa, jeden.
Pan Paul. Dobrze.
Tak.
Pięknie. Więc tak, to już tyle na dzisiaj. Możecie pisać nam w komentarzach, jak waszym zdaniem nam poszło. My spodziewałyśmy się, że będzie o wiele gorzej.
Tak.
Jednak jesteśmy w to nawet dobre, więc kiedyś możemy zrobić drugą część z troszkę trudniejszymi książkami. Tym razem może u mnie, chociaż ja mam um, troszkę mniej książek.
Ale nie dużo mniej.
Um, nie dużo mniej. Więc tak, piszcie nam w komentarzach, czy coś takiego byście chcieli i tak. Bardzo dziękuję moim gościom, że były w moim filmie i na pewno będą pojawiać się częściej, taką mam nadzieję.
Na bank.
No. A na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!
Cześć!